Kolejki w serwisach chętnych do wymiany kół są już coraz większe. O tym, dlaczego powinniśmy dostosować ogumienie na kołach do temperatury i warunków panujących na drodze, rozmawialiśmy z Pawłem Korzeniem, specjalistą z firmy profesjonalnie zajmującej się wymianą i doborem opon.
W zimie, gdy temperatura za oknem spada znacznie poniżej 7 stopni, pada śnieg i jest ślisko, poruszanie się samochodem mającym opony z letnim bieżnikiem znacznie zmniejsza przyczepność na drodze i zwiększa prawdopodobieństwo niekontrolowanego poślizgu, co w konsekwencji może doprowadzić do wypadku lub kolizji.
Głównym elementem jest bezpieczeństwo. Droga hamowania na oponie zimowej w zimie zdecydowanie krótsza, gdyż mieszanka opony zimowej jest dużo bardziej miękka niż opony letniej i nie twardnieje w minusowych temperaturach. No głównie jest to bezpieczeństwo kierowcy i wszystkich użytkowników dróg oraz nas wszystkich.
Jak twierdzi Paweł Korzeń, specjalista sieci serwisowej Degum, zdarzają się kierowcy, którzy o wymianie ogumienia przypominają sobie dopiero po nowym roku lub jak na ulicach mamy już sporo śniegu.
Zdarzają się te przypadki, pomimo tego, że kierowcy te opony mają, trzymają je w garażu, nie wiem, może chcą zaoszczędzić, żeby się mniej zużyły, może nie mają czasu. No nie jest to za dobre rozwiązanie, gdyż naprawdę no, po nowym roku to na pewno już mamy zimę, mamy ujemne temperatury. Raczej zalecamy ten październik, listopad, żeby jednak te opony założyć. Temperatury spadają poniżej 7 stopni. Ta opona letnia, pomimo tego, że jeszcze śniegu nie mamy, nie zachowuje się odpowiednio na drodze i powinniśmy raczej pamiętać o wymianie tej opony na zimową.
Nowoczesne zimówki, jak twierdzą specjaliści, doskonale poradzą sobie zarówno na suchej, jak też na mokrej nawierzchni, nawet jeżeli temperatura w ciągu dnia oscyluje w granicach 10-15 stopni Celsjusza. Wymiana opon to jednak nie jedyna rzecz, o której musimy pamiętać przed sezonem zimowym. Trudne warunki na drogach nie ułatwiają prowadzenia auta i często przyczyniają się do wypadków i kolizji. Śnieg, lód oraz niskie temperatury sprawiają, że poruszanie się autem wymaga nie tylko większych umiejętności i ostrożności, ale także odpowiedniego przygotowania samochodu. Zatem pamiętajmy o wymianie opon i odpowiednim przygotowaniu samochodu, szczególnie przed czekającymi nas świąteczno-noworocznymi wyjazdami.